Muszę kupić auto. Barbie. Muszę kupić auto. Jakie macie auta?
To takie prawdziwe i takie mm, dla dzieci.
Dobrze, to poproszę to prawdziwe.
A no to poproszę milion.
O nie, nie mam miliona. Idę wypożyczyć z banku.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałabym wypożyczyć milion. Dobrze. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. No już jestem. No to poprosiłabym to auto.
Y, Poproszę.
Proszę milion.
Dziękuję.
No i już wchodzę. A, tutaj sobie usiądę i już jestem.
Proszę.
Ojej, a ciężko się wsiada do pani auta.
Ojeju, muszę
A, już się udało. No to jedziemy. Bip, bip.
Nie.